Siema, to Johnny Reb. Słuchajcie, jestem w jakimś Radzyniu Chełmińskim. Przypadkiem przejeżdżałem i zastałem takie oto ruiny zamczyska. Wygląda na to, że gotyckiego. Także zatrzymałem się na chwilę, żeby ostudzić motor, <laughs> silnik, sprawdzić olej, bo coś tam mrygło mi w międzyczasie i słuchajcie, tak to wygląda.
Kieruj się na zachód. Następnie zawróć.
Tak jak mówiłem, słuchajcie, w poprzednim szorcie, tutaj sobie będziemy może oglądać ten zamek, a ja będę gadał. No więc, tak jak mówiłem w poprzednim szorcie, pomysł na motocykl i busa zamiast tej BM-ki, którą mam, to miałem już kilka lat temu. I tak się zbierałem, zbierałem, myślałem, myślałem. Pierwszy był Junaczek i data, w której tego Junaczka kupiłem, to chyba z złotymi zgłoskami, słuchajcie, muszę zapisać w kalendarzu, bo to był jeden z lepszych pomysłów, jakie do tej pory miałem. Chodźmy sobie zobaczyć do tej bramy. Czy tam się da coś, moi drodzy, zobaczyć w środku. Także tak. No i tak gdzieś się od kilku lat chodzi mi po głowie bus, chodził mi po głowie taki klimat, żeby móc sobie pracować, słuchajcie, zamiast z domu, to po prostu gdzieś z krzaków. Zatem już ten sprzęt jest jako tako tam skompletowany. Bus jest, bus jeździ. Teraz miał zrobione górne sworznie, tylne hamulce, tak jak wam mówię.
Zawróć. Następnie skręć w prawo.
O kurde, nie mogę wyłączyć tego <clears throat> GPS-a chwilowo. Także, moi drodzy, tak wygląda brama. Ale tutaj, słuchajcie, jestem na zdjęciu, to ja się stąd ewakuuję. Także <clears throat> zakupiłem do busa lodówkę turystyczną, kuchenkę, to już pewnie wiecie ci, którzy oglądają. Oprócz tego jeszcze zajrzyjmy sobie przez bramę, bo tutaj już nie mam czasu na zwiedzanie, ale zajrzyjmy sobie. No. Nie wiem, słuchajcie, nie będę płacił dychę, żeby się przejść dookoła murów. Zobaczcie sobie, jakie ładne kształtki gotyckie. O. No i taki właśnie na tym realizuję właśnie taki plan, bo wziąłem ze sobą komputer. Kumpel już dzwonił, że coś tam jest do poprawy. Więc jak tylko dojadę do tej Kalwi, do kumpla, I będę miał siłę, to jeszcze dzisiaj popracuję, a jak nie, to jutro. Wziąłem, słuchajcie, kupiłem taki, bo <clears throat> mam laptopa, którego można ładować przez USB-C. Jest mały, lekki i do tego kupiłem sobie, słuchajcie, odpowiedni powerbank, więc generalnie ten wyjazd jest po to, żeby sprawdzić, czy ja mogę pracować gdzieś, kurna, w lesie z tym powerbankiem i na ile mi te 20 tysięcy miliamperogodzin wystarczy. No dobra, dopijam bezalkoholowe piwko, zapalam szybka, idę sprawdzić olej, w razie czego dolać troszkę do tego busika. Słuchajcie, jadę dalej, bo już dzwoniłem do kumpla, do Karwi. On tam ma działeczkę, stoi przyczepą całą rodziną. Także jest... A właśnie, jest jeszcze jedno marzenie, które miałem tak gdzieś kilka lat temu. Jak myślałem o tym busie, to mi się wymarzyło coś takiego, żeby trochę surfować. Słuchajcie, surfowanie na falach na Bałtyku to jest możliwe w lutym. Ja jeszcze taki harpagan nie jestem, żeby jeździć w lutym nad morze, na fale i się uczyć surfować. A do Portugalii to trochę za daleko, jak na mój gust, na razie przynajmniej. Więc jest coś takiego, taka deseczka, to się nazywa skimboard.
Skręć w prawo.
Oh, Jesus. <clears throat> Która służy, słuchajcie, do trochę jak na deskorolce się na niej jeździ, tylko że zamiast kółek jest płytka woda. No i tacy, powiedzmy, doświadczeni, umiejący riderzy to potrafią na małych falach tam wykonywać zwrotów. Ja, jeśli mi się uda wykonać prosty ślizg podczas tego wyjazdu, to będę zadowolony, bo właśnie wczoraj nabyłem takiego skimboarda. Dobra, zobaczmy sobie ostatni look na zamek. Nie wiem, czy coś będzie widać, moi drodzy. No, to idę sprawdzić olej i w drogę.